Okej, mi się wyłączyło nagrywanie. To jest Chica dla Oliwki. Mam nadzieję, że się spodobało. Nie, nie obracam, bo chcę to ładnie. Mamy dedykt dla Oliwia de Chica Mortifini. Może ją znacie niektórzy. No, chociaż wątpię. Ale ona też nagrywa na YouTube, więc możecie ją znaleźć. Po tym Oliwia de Chica lub Mortifini. Okej. Lepiej będę kończył. Powoli. O, sorry za te trójkąty, byłyby kropki, ale troszeczkę mi się linie takie porobiły i no. Sorry. Mam nadzieję, że ty też nagrasz dla mnie dedykt jakiś. Narysujesz. No i dobra. Muszę to dlatego nie nagrałem przed że poprzedni odcinek był taki skończony nagle. Ale dobrze, mam nadzieję, że to się podobało. Możecie zostawić lajka, subskrybować. Jeśli na tym nie zależy. I pa. Oliwka, zrób dedykt dla mnie.